Ten makijaż, którego dzisiaj będziecie świadkami, wybierało mi tysiąc osób. To nie są żarty. Tysiąc moich followersów na Instagramie wybrało kosmetyki, których będę dzisiaj używać w makijażu. Bardzo się cieszę, bo będzie to taki film y, współtworzony z Wami, którego macie tutaj dużą cząstkę, jeśli chodzi o udział. A bardzo jestem ciekawa, co z tego wyniknie. Jeśli mam być szczera, to niektóre Wasze decyzje bardzo mnie zdziwiły, także nie chcę już przedłużać. Kosmetyki grzecznie czekają. Ja tylko jeszcze zachęcę, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, bądź z jakiegoś powodu nie subskrybujesz kanału, to zostaw suba, zostaw łapkę w górę, Ciebie to nic nie kosztuje, a sprawia, że kanał się rozrasta. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło. Dobra, no to dość tego słowa wstępu, przechodzimy już do samego makijażu. Oczywiście mam tutaj przygotowaną ściągę, informacje, statystyki i tak dalej, i tak dalej, także będę Wam mogła przy każdym kroku mówić i objaśniać co, gdzie i jak. Zaczynamy oczywiście od bazy, muszę tylko sobie znaleźć tą bazę. Co bardzo mnie cieszy, relacje widziało trzy tysiące osób, przeszło, no i tak jak mówię, tysiąc osób wzięło czynny udział i zagłosowało, wybierając kosmetyki. Jeśli chodzi o bazę, to dałam Wam do wyboru kultową już bazę ze Smashboxa, bazę minimalizującą pory, która też z automatu jest bazą wysokopółkową, kontra baza A A, My Beauty Power, baza z witaminą C, totalne jej przeciwieństwo, baza, która utrwala makijaż, ale przede wszystkim go rozświetla i wygładza. No i sześćdziesiąt dwa procent wybrało tanią, drogeryjną bazę A A. Także dzisiaj ten produkt ląduje na mojej twarzy. To jest baza, która w przeciwieństwie do Smashboxa, zobaczcie, jest bardzo też leciutką bazą, taką kremową, wodnistą, podczas gdy Smashbox jest raczej taką bazą a wypełniającą właśnie wszelkie pory, jest zbita, jest gęsta, trochę nawet powiedziałabym silikonowa, e, także ta baza, tak, zdecydowanie dla fanów a, błysku, e, nawilżenia, dla posiadaczy cery suchej. Mm, pachnie witaminkami, takimi cytrusami, bardzo taki świeży, pobudzający zmysły zapach. No i skóra, zobaczcie, jest mocno nawilżona, odżywiona. Lubię tą bazę, bo dla mnie to jest taki dodatkowy krok w pielęgnacji, bo w zasadzie zachowuje się i wygląda na skórze jak taki fajny, um, witaminowy krem po prostu pielęgnacyjny.
Dobra, no to co? Jesteście ciekawi podkładu? Zanim przejdziemy do podkładu, to jeszcze chciałabym, żebyśmy chwilę zatrzymali się przy tej bazie. E, jeśli chodzi o tą bazę, zagłosowało za nią sześćset dwadzieścia pięć osób, natomiast za bazą ze Smashboxa trzysta siedemdziesiąt dwie osoby, także no tysiak przeszło. E, jeśli chodzi o tą bazę, bo tego nie powiedziałam, mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego. Baza nie jest testowana na zwierzętach i jest przyjazna dla wegan, także to też jest bardzo istotna informacja. I jest to baza, mm, która jest pełna antyoksydantów oraz bioaktywnych molekuł, które synchronicznie dbają o zdrowie i piękno Twojej cery. Także naprawdę baza bardzo, bardzo przyjemna, bardzo fajna. Myślę, że jest to naprawdę dobry wybór, jeśli potrzebujecie takiego odświeżenia, pobudzenia i takiego trochę, jeśli macie na przykład skórę zszarzałą, zmęczoną, to jak chcecie tak trochę sobie ją zboostować, a no to to jest naprawdę dobry wybór. Dobra, przechodzimy w takim razie do podkładu. Jeśli chodzi o podkład, to były tutaj dwie zupełnie inne opcje, zupełnie do siebie niepodobne. Po pierwsze, wysokopółkowy Estée Lauder to jest Double Wear Maximum Cover, czyli chyba najbardziej napigmentowany podkład, jaki mam w swojej kolekcji. To jest dosłownie taki kamuflaż, który no, jest w stanie przykryć nawet i tatuaże. Natomiast jego kontrą był krem B B z Bourjois, produkt bardzo drogeryjny, który ma z kolei bardzo delikatne krycie, raczej tylko wyrównuje koloryt. Tutaj nie ma absolutnie mocnego krycia, ale za to jest kompleks witamin. Mamy tutaj między innymi witaminę C, E, B pięć, A. No i tak, jeśli chodzi o Wasz wybór, pięćset pięćdziesiąt dziewięć osób wybrało Bourjois, natomiast głosy na Estée to było czterysta siedemdziesiąt pięć osób i przekłada się to procentowo na pięćdziesiąt cztery procent dla Bourjois kontra czterdzieści sześć procent Estée Lauder, także niewiele, bo niewiele, ale jednak tutaj Bourjois wygrał. Także idziemy dzisiaj w lekkie krycie, zmiksuję sobie odcień dwa medium i trochę nałożę sobie też light odcienia, myślę tak pół na pół. To jest krem B B, który też trochę jest jak taki dodatkowy krok w pielęgnacji. Pięknie pachnie, też witaminowo. W zasadzie fajne kombo, gdyby tutaj o te dwa produkty z sobą zestawić. A naprawdę to są produkty, które fajnie pobudzają do życia. Jeśli robicie makijaż rano, potrzebujecie się obudzić, sama kawa nie wystarcza, no to takie kombo naprawdę będzie idealne. No jak widzicie, tutaj krycie nie jest mocne, raczej jest lekkie. Produkt bardzo ładnie wyrównuje koloryt, dodaje takiej świeżości, wykończenie jest raczej mokre, takie nawilżone. Mm, chyba nie muszę mówić, że ten krem B B jest zupełnie niewyczuwalny na twarzy. Produkt wtapia się jak marzenie.
I skóra wygląda na taką lepszą wersję siebie, ale no nie ma tutaj żadnej machy. Jeśli chodzi o korektory, to tutaj przyznam szczerze, całkowicie mnie zaskoczyliście, bo do wyboru był wysokopółkowy produkt, korektor firmy M A C. To jest klasyka gatunku, bardzo znany zapewne wszystkim produkt, Prolongwear Conceal, e, korektor e, uwielbiany przez makijażystów. Natomiast drugi drogeryjny to korektor Bourjois w pędzelku, bardzo leciutkie krycie, produkt rozświetlający. O ile tutaj mieliśmy bardzo mocne krycie, tak tutaj no to jest jego zupełne przeciwieństwo. I znów postawiliście na produkt budżetowy, produkt delikatny, a właśnie taki nieobciążający skórę, produkt, który wybrało pięćset sześćdziesiąt sześć osób kontra M A C czterysta dwadzieścia osiem tylko. No i mamy tutaj pięćdziesiąt siedem procent dla Bourjois i czterdzieści trzy procent M A C. A także dzisiaj idziemy w delikatny, leciutki korektor w pędzelku, który odbija ładnie światło i daje taki bardzo naturalny efekt rozświetlenia. To jest korektor, który nie ma jakiegoś mocnego krycia, dlatego nałożyłam sobie go troszkę więcej. No wiem, że to jest produkt, który tak, jest bardzo subtelny. A jeśli kogoś ze mną jeszcze nie ma na Instagramie, to przy okazji tego filmu serdecznie Was zapraszam, bo tam pojawiają się różne informacje, nieraz jest to pierwsze źródło właśnie jakiejś takiej informacji, także jeśli chcecie się czegoś dowiedzieć, to zachęcam, wpadajcie na mojego Instagrama. Jeśli chodzi o korektor, no zobaczcie, jest bardzo subtelny, bardzo delikatny, ale ładnie odbija światło. Dobra, czas na puder. No i jak widzicie, znów zestawiłam tutaj dwa zupełnie różne produkty, bo tutaj mam wysokopółkowy, drogi, naprawdę za miliony monet Dior. To jest produkt, który nazywa się Dior Skin Nude Air Loose Powder w odcieniu dwanaście Rose Pink. No i on faktycznie jest taki różowiutki. Mam nadzieję, że to widać. Natomiast tutaj mam puder, który kosztuje ułamek tego, co Dior. To jest drogeryjny puder Eveline Variete Light Reflecting Translucent Loose Powder. To jest z kolei puder z kwasem hialuronowym i on jest w odcieniu takiego beżu. O ile ten był różowy, tak tutaj mamy taki klasyczny, cielisty odcień. Ten puder ma też osiemdziesiąt sześć procent mineralnych pigmentów, które sprawiają, że no właśnie delikatnie on odbija światło i daje efekt takiego soft blur, czyli trochę jak po filtrze. Tutaj bezapelacyjnie chyba nikogo to nie zdziwi, ale tak, ten puder z Eveline wygrał i to przewagą hu, Miażdżącą. sześćdziesiąt siedem procent osób wybrało Eveline. Jeśli chodzi o przełożenie na głosy, no to Eveline sześćset dziewięćdziesiąt pięć, czyli prawie siedemset osób wybrało Eveline, a trzysta trzydzieści sześć osób Diora. Także bezapelacyjny tutaj knockout w tej sferze. A dobra, pędzelek i działamy z pudrem Eveline. To jest bardzo fajny puder. Przyznam szczerze, że naprawdę lubię po niego sięgać, bo on przepięknie przez te swoje właśnie mineralne pigmenty sprawia, że jest niewidoczny na skórze, a skóra dosłownie jest okryta jak taką woalką i e, wygląda jak po filtrze, jak po Photoshopie. E, wszystko jest ładnie, że tak powiem, wyrównane, rozmyte, te wszelkie jakieś takie, wiecie, tekstura e, i jakieś takie załamania są mniej widoczne. Także tak, to jest naprawdę bardzo fajny puder drogeryjny, który a, ma świetny stosunek jakości do ceny. No i tym oto sposobem możemy przejść do makijażu oka. Jeśli chodzi o oczy, to dałam Wam do wyboru dwie różne, zupełnie różne palety. Pierwsza, no jak już widać po samym opakowaniu, to paleta z bardzo kolorowymi cieniami, The Scape Pod od firmy Kaleidos. I tutaj zobaczcie, bardzo intensywne, kolorowe, wibrujące cienie. No przyznam szczerze, że miałam nadzieję, że wybierzecie tą paletę, że zmalujemy sobie coś kolorowego, jak to na prawdziwe miziaki przystało. Wy wiecie, że ja kocham kolorowe makijaże. A tutaj mam paletę Affect i tą paletę o dziwo wybraliście. Może nie powinnam się wcale dziwić, bo jednak większość z Was preferuje bardziej klasyczne, stonowane makijaże. To jest Affect Sweet Harmony i paleta ma w środku, no właśnie, raczej e, taką bardziej uniwersalną kolorystykę, bardziej użytkową, to na pewno. E, no i tak, dzisiaj będziemy pracować, bazować na tej palecie, ale wcześniej jeszcze wyniki. Jeśli chodzi o starcie tych palet, no to mieliśmy tutaj sześćset siedemnaście głosów za Affect kontra czterysta cztery osoby zagłosowały za Kaleidos. No i przekłada się to następująco na procenty. sześćdziesiąt procent Affect i czterdzieści procent Kaleidos. Tak idealnie, co do jednego procenta. Także, no dobra, dzisiaj robimy coś klasycznego. Myślę, będziemy bazować na tych brązikach tutaj, takich delikatnych różach, cielistych, beżach. No, coś takiego sobie dzisiaj, myślę, zmalujemy. Dobra, zacznę od tego tutaj takiego brudnego, mm, chłodnego różu. To jest cień, a w zasadzie paleta cieni, które są do budowania, którymi, no, Naprawdę tutaj pigment jest bardzo dobry, ale też mam wrażenie, że fajnie można je stopniować, fajnie można rozcierać te cienie, więc jakby są też z automatu bardzo bezpiecznymi cieniami. E, bardzo fajna też oczywiście kolorystyka, także mm, paleta jak najbardziej użytkowa, nie tylko do makijaży dziennych, ale i do makijaży wieczorowych. No można też nawet poszaleć, bo mamy też tutaj trochę takich morskich o, odcieni. Ale dzisiaj idziemy w stronę klasyki, także pracuję sobie tutaj nad tym moim załamaniem. Rozcieram, rozdymiam wszystko ładnie z sobą. Ok. Jeśli chodzi o łuk brwiowy, to od razu sobie też nałożę tego cienia Naked, trochę mieszając z tym tutaj najjaśniejszym, to jest taki trochę jakby bananowy cień, a delikatnie miksuję sobie oba te cienie i czyszczę sobie tutaj ten obszar właśnie, delikatnie też optycznie unosząc ten mój łuk brwiowy. V I P to jest najjaśniejsza błyskotka w tej palecie. Wędruję dzisiaj tutaj w wewnętrzny kącik, żeby trochę rozświetlić spojrzenie. Bardzo połyskujący, dość sypki też cień. Przejdę teraz do tego mojego jasnego, takiego baby różu. Bardzo fajny cień. Będzie ładnie wyglądał nie tylko do zielonej tęczówki oka, ale i do niebieskiej. Fajnie będzie, że tak powiem, no, wybijał ten kolor tęczówki, kontrastował właśnie z nią. O, to jest taki z jednej strony pastel, z drugiej strony dość żywy tak naprawdę ten róż. Naprawdę bardzo oryginalny cień. Podoba mi się. O, nakładam go na całą ruchomą powiekę. No i robi nam się dość taki świeży makijaż oka, prawda? Dobra, czas przejść teraz do zewnętrznego kącika i zacznę go rozcierać najpierw tym jaśniejszym brązem, a potem delikatnie dołożę sobie tej czekolady. To jest najciemniejszy też cień w tej palecie. I zaczynam od tego jaśniejszego cienia. Będę sobie tutaj rozcierać go w zasadzie tak jakbym robiła kreskę eyelinerem. I teraz rozcieram sobie, zmiękczając wszelkie granice, wyciągając zewnętrzny kącik. Te cienie matowe, muszę też zaznaczyć, one są dość suche, więc jeśli chcecie zbudować sobie krycie, trzeba tutaj koniecznie pomyśleć o, o jakiejś takiej em, mokrej bazie bądź właśnie korektorze, bo na suchą powiekę one nie bardzo chcą się łapać, to znaczy one się chwycą, ale w momencie rozcierania będą po prostu uciekać. Ja dzisiaj nie chcę mocnego krycia, nie chcę jakiegoś mocnego a, makijażu, dlatego e, dla mnie jest ok to, że one się tak no, nie łapią mocno. Czysty pędzelek, rozcieram sobie Tutaj te granice. Zmiękczam to wszystko z sobą. I teraz przechodzę do tego najciemniejszego czekoladowego brązu i jeszcze troszkę tylko przydymię nim tutaj samą linię rzęs, żeby oko troszkę, no, nabrało takiej trójwymiarowości. Wciskam sobie. O, trochę mi się tutaj osypało, ale to nic. Jeśli chodzi o dół, to zaczynam od tego tutaj cienia, którym zaznaczaliśmy załamanie i nałożę sobie go dość nisko, tutaj prawie na całą dolną powiekę. Rozcieram też od razu wszelkie granice. No i teraz przechodzę do cienia Balance, tego tutaj, i delikatnie przyciemniam sobie nim zewnętrzny kącik, łącząc górę z dołem. Wklepuję sobie tutaj ten cień. Delikatnie mogę też sobie rozetrzeć od razu te granice. I wezmę jeszcze odrobinę tej czekolady i nałożę też jeszcze tutaj w sam zewnętrzny kącik, żeby połączyć sobie górę z dołem, tutaj w tą szparę, w tą lukę. Natomiast ten tutaj cień Dreamer, e, ciemniejszy mm, od tego, który nakładaliśmy tutaj, wklepię sobie tu, żeby jeszcze trochę dodać sobie koloru. To jest cień, który jest bardziej jednak złoty, taka brzoskwinia, e, ma nieco, tak, więcej koloru w sobie, nieco więcej życia. Delikatnie. Ale są sypkie te cienie, dość mocno. O, na mokry pędzel jest lepiej, ładniej się łapią. No i oko prawie gotowe, ale jeszcze mam tutaj kolejny krok, który musiałam z Wami skonsultować, a mianowicie mm, jeśli chodzi o wykończenie makijażu oka, pytałam, czy wolicie białą kredkę na linię wodną, e, kredka z, taka budżetowa z Action, czy może wolicie eyeliner z Eveline, czyli czy wolicie, żebyśmy skupili się na górze, czy na dole oka. No i tak, jesteście ciekawi wyniku? Otóż pięćset siedemdziesiąt pięć osób zdecydowało, że woli eyeliner Eveline, natomiast na kredkę Max and More było trzysta pięćdziesiąt cztery głosy. Jeśli chodzi o procent, no to tutaj też druzgocąca przewaga Eveline, bo sześćdziesiąt dwa procent do y, trzydziestu ośmiu procent, jeśli chodzi o Max and More. Także dzisiaj idziemy w stronę klasyki i czarnego eyelinera.
Bardzo lubię ten eyeliner, ale przyznam Wam się szczerze, że już go mam na wykończeniu, także już maluję on jak maluję. E, bardzo często po niego sięgam w codziennym użytkowaniu, także... E, ale mam drugi w zapasie. Dobry strzał, dobrze wybraliście, naprawdę. Też bym go wybrała zapewne, gdyby o mnie chodziło. E, dobra, e, poza kamerą szybko kończę drugie oko, a potem bawimy się dalej. Oczy gotowe, przechodzimy teraz do konturu bądź do ocieplenia twarzy, bo do wyboru były dwa produkty, jeden właśnie bardziej ociepleniowy, drugi taki stricte do konturu. E, jeśli chodzi o Oh My Contour, no to była to opcja bardziej budżetowa z Bell, właśnie produkt chłodny do klasycznego konturowania. Natomiast drugą opcją była bardzo wysokopółkowa paleta, raczej do ocieplenia twarzy, jeśli chodzi o Nataszę Denonę. To jest paleta Tan Bronze and Glow Palette. No i jak widać po otwarciu, raczej tutaj te bronzery są ociepleniowe, nawet takie rozświetlające, jeśli chodzi o o ten tutaj produkt. No i którą opcję wybraliście? No patrzę tutaj procentowo na mojego Instagrama. Bez dwóch zdań postawiliście na produkt do konturu, produkt po raz kolejny budżetowy, więc dzisiaj Bell ląduje na moim policzku, ale wcześniej jeszcze Wam powiem, jak wyglądało to właśnie w procentach. sześćdziesiąt procent osób wybrało Bell, czterdzieści procent wybrało Nataszę Denonę e, i przekłada się to na pięćset dziewięćdziesiąt siedem głosów za Bell, czyli prawie sześćset osób wybrało Bell, kontra trzysta dziewięćdziesiąt trzy głosy na Nataszę Denonę, więc około tam czterystu osób chciałoby zobaczyć Denonę w akcji. No ale trudno. Sorry Lu. Dzisiaj konturujemy tanim produktem z Biedry. Nie pamiętam jaka kwota, ale coś około chyba trzynastu złotych. Ten bronzer, jeśli mam być szczera, jest dość suchy i może robić plamy. Także tutaj trzeba być ostrożnym przy aplikacji. Przyłapałam się kilka razy na tym, że po jakimś czasie, no właśnie, robiły mi się plamy na policzku. Natomiast jeśli chodzi o odcień, to naprawdę jest fajny, taki dość chłodny, a może wyglądać na brudny w zależności od odcienia skóry. Jeśli macie bardzo jasną, jasny typ karnacji, no to ostrożnie, bo może być po prostu zbyt chłodny. Trzeba się nauczyć nim pracować. Trzeba tutaj ostrożnie manewrować pędzlem. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to tutaj kompletnie nie mogliście się zdecydować i tak naprawdę fifty fifty. Oba produkty zdobyły po pięćdziesiąt procent, a dałam Wam do wyboru a, też zupełne skrajności, że tak powiem. Pierwszy to był bardzo delikatny rozświetlacz Burberry, Burberry, jak się to powinno mówić? Nigdy nie wiem, zawsze się mylę. Ale generalnie tak, to jest rozświetlacz, który jest bardzo raczej subtelny, delikatny, taki dający raczej efekt dzienny, Szampańskie złoto, raczej do jaśniejszej karnacji i raczej na co dzień. Natomiast jego kontrą był rozświetlacz z Kaleidos. Robiłam recenzję ich produktów, ich rozświetlaczy. Jak ktoś nie widział, to koniecznie sobie zobaczcie, bo to był przezabawny film przy okazji wyzwania, cała twarz rozświetlaczami, tylko i wyłącznie. Także jeśli ktoś lubi rozświetlacze, to będziecie w siódmym niebie. No i tak, jeśli chodzi o te rozświetlacze, one są niesamowicie mocne, bardzo wyraziste, robiące, no zobaczcie, jaki tu jest pigment, tutaj jest, jeśli ktoś lubi efekt tafli, no to chyba nie muszę nic więcej mówić, nic więcej robić, wystarczy, że Wam to pokażę. No i właśnie, tutaj mieliście nie lada zagwózdkę, nie mogliście się zdecydować. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt świadczy, że no, mam tutaj podzielonych widzów, jeśli chodzi o mocny blask kontra subtelny dzienny. Uwaga, uwaga, jeśli chodzi o subtelniejszą opcję, to mamy tutaj czterysta sześćdziesiąt trzy osoby za Burberry kontra czterysta sześćdziesiąt siedem za Kaleidos. Także dzisiaj sroki się cieszą. Sama należę do jednej z nich, także lubię mocny blask. Idziemy po całości. Jak szaleć, to szaleć. Kaleidos ląduje dzisiaj na moim policzku. I teraz uwaga, uwaga. Czy to widać? Mam nadzieję, że to widać. No tutaj jest kosmos. To jest najmocniej napigmentowany rozświetlacz e, ever. Chyba na świecie. I no nie mam w swojej kolekcji nic, co byłoby mocniejsze. Także muszę tutaj trochę sobie go rozetrzeć, no bo mogę świecić w nocy i oszczędzać właśnie na prądzie w ten sposób. No jest, jest czad. Dobra, lecimy z drugą stroną. I ten rozświetlacz, słuchajcie, mieni się na różne kolory. Tutaj mam i róż, i pomarańcz, i trochę takiej limonkowej zieleni, i złota. Także naprawdę, jeśli ktoś szuka jakichś takich oryginalnych, nietuzinkowych rozwiązań, jeśli chodzi o rozświetlacze, to spokojnie mogę polecić ten z Kaleidos. A to jest Space Age Property. A tak się nazywa, bo tych rozświetlaczy mają całkiem sporo w swojej ofercie. Gdyby nie róże, to mogłabym się tutaj pokusić o stwierdzenie, że jak do tej pory ten makijaż był wykreowany raczej tańszą e, alternatywą, kosmetykami raczej tańszymi niż droższymi. No tak się jakoś poskładało, że wolicie jednak sprawdzone, wszechdostępne, budżetowe kosmetyki. Natomiast z różem jest zupełnie inaczej, bo wybraliście No i Lamaskę. Do wyboru były dwa, właśnie wspomniana tutaj przeze mnie Illamasqua. To jest bardzo, hmm, no nietypowy róż, bo wpada w fiolet. Jest taki bardzo intensywny, brudny wręcz, taki bardzo połyskujący. Mm, powiem szczerze, a rzadko sięgam po ten kosmetyk. W zasadzie chyba jest on przeze mnie najmniej lubianym i używanym różem. Natomiast drugi, który szczerze mówiąc obstawiałam, że wybierzecie, to jest sypki róż Bella Pierre Cosmetic w odcieniu Amaretto. To jest taki piękny, ceglany, troszeczkę taki brzoskwiniowy róż. No i miałam wielką nadzieję, że właśnie wybór padnie na niego. Ale nie. Moje miziaki zrobiły mi niespodziankę. czterysta pięćdziesiąt dwie osoby zagłosowały za Illamasqą, a czterysta dwadzieścia sześć za Bella Pierre, ale w sumie no dość tutaj wyrównany, prawda, to starcie. czterdzieści dziewięć procent właśnie Bella Pierre i pięćdziesiąt jeden procent Illamasqua, więc no tutaj dużej różnicy właśnie nie było. Oj, boję się tego różu, oj, oj, oj. Pędzelek. I działamy. Nałożę sobie go tutaj dość wysoko. Po prostu się go boję. Ten y, róż jest dość ciemny, więc do ciemniejszej raczej karnacji. No i też bardzo mocno połyskujący, więc tutaj no, trzeba ostrożnie, żeby nie zrobić sobie kuku i nie podkreślić tej tekstury po prostu skóry. Jeśli chodzi o usta, to tutaj przybijam Wam piątkę, bo wybraliście mojego ulubieńca, z czego mega się cieszę, ale po kolei. Były do wyboru znów dwie skrajności, bo po pierwsze mieliśmy tutaj pomadkę mocno taką czerwoną, pomadka długotrwała Maybelline Matte Ink Super Stay w odcieniu dwadzieścia pięć Heroin, no taka właśnie mocno ognista czerwień. Natomiast w jej kontrze był tutaj zestaw nudziaków, słodziaków. <laughs> Jeśli chodzi o Natio, tutaj mam konturówkę w takim właśnie odcieniu nude, no i też pomadka Catrice, a to jest full color i odcień chyba Shot Coffee albo Coffee Bean. Oj my god, nie mam zielonego pojęcia, wszystko mi się już pościerało, bo dosłownie no te produkty nie wychodzą z mojej kosmetyczki, to są moi ulubieńcy. No i a Wy też postawiliście dzisiaj na usta w odcieniu nude, pięćdziesiąt sześć procent Catrice kontra czterdzieści cztery procent Maybelline. Um, no i tak, jeszcze żeby sprawiedliwości stała się zadość, czterysta sześć osób oddało głos na Maybelline i pięćset dziewiętnaście na Catrice. To jest zestaw, który uwielbiam.
I naprawdę dość mocno jest przeze mnie on katowany ostatnimi czasy. Obrysowałam dość konkretnie usta konturówką i trochę też nawet tą konturówką przyciemniłam kąciki. No i teraz przechodzę do mojego błyszczyka z Catrice. Naprawdę uwielbiam, uwielbiam go. Zobaczcie, to jest taki błyszczyk, ale z kolorem. Pięknie nawilża usta, trochę ma taki efekt nawet chłodzenia, takiego delikatnego mrowienia, czyli delikatnie też powiększa usta, sprawia, że polepsza się ukrwienie. No i tak oto prezentuje się efekt końcowy, cały makijaż kosmetykami wybranymi przez moich followersów na Instagramie. Bardzo Wam dziękuję za pomoc przy nagraniu tego filmu, za Wasze zaangażowanie, za to, że ze mną jesteście na Instagramie, że mnie wspieracie. Dajcie znać, czy taka wersja makijażu w kolorystyce nude, delikatnych róży, a z mocną kreską, eyelinerem Wam się podoba, no i też z mocnym błyskiem. Jestem mega ciekawa. Piszcie o swoich przemyśleniach i wrażeniach w komentarzach pod filmem, będzie mi niezmiernie miło. Jeśli kogoś jeszcze ze mną nie ma na Instagramie, no to zachęcam, wpadajcie. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to też zachęcam, kliknijcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. No i to tyle, jeśli o mnie chodzi. Ściskam Was bardzo mocno i widzimy się w kolejnym filmie. Całusy, pa!